Dzień dobry Państwu. Nazywam się Janusz Bartosiak. Byłem albo jestem cukrzykiem od 20 lat. W tej chwili mamy 1 styczeń roku 2023. Od 1 kwietnia roku 2022 zgłosiłem się do Akademii Kraus o poradę i pomoc w leczeniu cukrzycy. Przeszedłem na tak zwaną dietę optymalną, wspomaganą prądami selektywnymi i efekty są następujące. Moja dzienna dawka insuliny przed zastosowaniem leczenia w klinice Krausa wynosiła około 70 jednostek, czyli 70 jednostek insuliny wstrzykiwałem sobie codziennie. Obecnie po tych niecałym roku insuliny nie biorę w ogóle. Pomiary cukru codzienne, które wykonuję rano, nie przekraczają 130 jednostek. Kompletnie bez insuliny mój cukier jest 130. Dodatkowo spadło mi ciśnienie krwi, na które również brałem leki wieczorne i nocne, więc nie biorę w tej chwili ani insuliny, ani żadnych leków. Spadłem kilka kilogramów na wadze, czuję się fantastycznie. Mogę tylko powiedzieć, chcecie wyzdrowieć? Zgłoście się do kliniki Krausa. Dziękuję.